Witam, witam, zapraszam na mój kanał Łobaben tego typu. Pozdrawiam was widzowie tego typu, jak tam mija wam niedziela tego typu Łobaben. U mnie dobrze, tego typu, wybawiłem się z dzieckiem Łobaben, teraz dziecko poszło sobie spać, bo zmęczona troszkę, no to jak wiadomo, tego typu, a się wypuszczawało. Fajną grę sobie graliśmy widzowie, tego typu, z Kobrą, tego typu, bardzo fajnie. No chciałem tutaj powiedzieć wam widzowie, dziękuję w imieniu naszej córki za ten rowerek. Pytała się tego, kiedy pojeździ sobie na rowerku. No teraz pogoda jaka jest, no widzowie, no. Jesienna, no nie za bardzo, no twoja córka jest trochę przeziębiona, no to odpada tego typu. Ja powiedziałem córce i Kobra też, że na wiosnę, bo jej się podoba ten rowerek, który zebraliśmy wspólnie widzowie, bardzo się z tego cieszę, że się udało widzowie, tego typu. I zobaczcie, da się z nami rozmawiać, da się, tylko trzeba chcieć widzowie. Tak jak mówiłem widzowie, nie po to robię streamy, żeby jakieś szumy, dymy itp. Itp., tylko normalnie rozmawiać z wami widzowie, jak z normalnymi ludźmi, którzy chcą z nami porozmawiać. A to, że wysyłam takie donaty obraźliwe, ich sprawa, nie nasza, tylko ich, tego typu. Nie słuchajcie, bo pytacie się tego typu, jaki będzie następny cel. No właśnie, mam widzowie dobry cel, który właśnie, ale piszę to widzowie na komentarzach, albo na żywo, na premierze lub na komentarze, bo właśnie tak myślę widzowie na ten temat, właśnie widzowie. Następny cel, no to byśmy zrobili znowu dla naszej córki. A jaki cel właśnie miałem to powiedzieć dzisiaj wam na streamie, ale jesteście tak bardzo ciekawi, no to mówię, nie jestem chujem i no dobra, no tego, ale to jak powiem, to powinniście się spiąć i faktycznie pomyśleć to podejście pozytywnym, logicznym, widzowie tego typu. Bo chciałem to wam powiedzieć dopiero na dzisiejszym streamie wieczorem, ale mówię, no piszecie mi tego, to mówię, no dobra, no powiem to powiem, no ale bądźcie widzowie przygotowani tego typu. Wiadomo, że widzowie ten cel musimy skończyć, żeby móc nowy cel zrobić, albo zrobić tak, że dwa w jednym, połączyć dwa cele, czyli bym dopisał na przykład ten cel, ale nie, no wolę zrobić coś takiego widzowie, że po prostu skończymy ten cel i następny cel, jak ten się skończy, To następny cel będzie od razu, widzowie. A taką mamy, widzowie, propozycję, bo zobaczcie, z waszych donate'ów, z waszych pieniędzy kupiłem córce rowerek. No, bardzo fajny, ja wybierałem, widzowie. A drugi cel, no, dla naszej córki byśmy zebrali wszyscy wspólnie i to będą znowu od was, widzowie. I teraz wszystko, widzowie, będę pilnować. Będę teraz, kurde, pilnować, żeby mieć papier i paragon, ile zapłaciłem. Żebyście później nie gadali jakiś bzdur tego typu, jak z tym rowerkiem tego typu. Jaka taka sytuacja się zdarzyła, no dzisiaj mi się pościało ten paragon. Trudno się mówi, no co mam się zabić? Trudno się mówi, no. Moja wina, bo ja nie przypilnowałem, ale córka jest zadowolona. A widzowie, widzicie? To jest to, widzowie. Drugi cel zrobienia to jest taki cel właśnie na dziecięce łóżko. Łóżko jakieś. Patrzyłem mniej więcej, ile kosztuje, widzowie. Nie są takie, ja, widzowie, powiem wam tak, no ja dziecięce łóżko nie chcę kupić takie najdroższe, bo to wiadomo, czasem, widzowie, to się będzie zmieniało, ale widziałem fajne łóżko dla dziecka, dziecinne łóżko, które jest łóżko i są na dole szufladki. Patrzyłem, ile to kosztuje, ile by kosztowało transport, przywiezienie, bo złożenie, widzowie, to jest, byśmy składali sobie rady, przy okazji bym zrobił streama tego typu, widzowie, przy składaniu właśnie łóżeczka, no nie łóżeczka, łóżko dziecięce, widzowie, ale to właśnie muszę pomyśleć, jaką kwotą, widzowie, to ustalić. Może wy na komentarzu piszcie, jaką kwotą byśmy to ustalili, widzowie, no bo plus do tego za transport on będzie naliczony na pewno tam nie wiem ile za ten transport będzie, to będę musiał się dowiedzieć, ale liczyć góra, liczyć, nie wiem, 500 zł? No bo nie są drogie te łóżeczki dziecinne, tak? Ja nie mówię o co są po 1300, 2000, bo to powiem wam, widzowie, że z czasem dziecko jak wyrośnie, to szkoda, widzowie, ładować pieniądze, a później to będzie leżało. A jak komuś się sprzeda, to nie w takiej cenie jak było, tylko trzeba, wiadomo, niżej, widzowie, i dlatego mówię tu, widzowie, szczerze otwarcie. No widziałem właśnie, widzowie, takie łóżeczko dziecinne dla dziewczynki, bardzo fajne. Tego bardzo, bardzo fajne i to wygodne. Tego z takimi szufladkami, widzowie.
No, żeby dziecko tam miało, nie wiem, szufladki na zabawki swoje, na książeczki, no i na takie rzeczy, które albo no tak, tam gdzie pościel się chowa, widzowie, też tam jest taki właśnie taka szuflada na chowanie pościeli, widzowie. Widziałem to, bardzo fajne. No tu granicy 650 zł. To granicy kosztuje, to co ja widziałem, widzowie. I po prostu daję taką, widzowie, propozycję na ten temat, żebyście się zgodzili. No to fakt, widzowie, duży koszt to nie będzie, bo tak granicy 500 zł byśmy zrobili cel tego typu. Tylko mówię to od razu, widzowie, na początku, że to nie takie zasady działa, widzowie, jak to wy tu mówicie, twierdzicie tego typu, że a, takie pracujesz, to ty powinieneś kupić. Ja mogę kupić, widzowie, w każdej chwili. Tylko chodzi o to, że nie ma takiej frajdy już, widzowie. Wiecie, o co mi chodzi. Na pewno wiecie, nie będę dalej drążyć, powinniście wiedzieć, o co chodzi. Chodzi o to, widzowie, że ja mogę w każdej chwili kupić. Jutro jest poniedziałek, po pracy mogę jechać i kupić, ale już nie będzie tej frajdy, widzowie. To są od was te pieniądze i zarządzić tymi pieniędzmi chcę tak, żeby było dobrze. Kupiłem z waszych pieniędzy rowerek dla córki. Jeszcze tam zostało to dokupić się kask, bo trzeba kask kupić, bo to jest podstawa, widzowie. Podświetlenie, lampka z przodu, z tyłu, bo to jest podstawa. I jeszcze lusterko, żeby kupić, lustereczko. Taki płaszcz, oblaskowy płaszcz, no bo to nalepia lub taki pasek oblaskowy, bo teraz są różne, widzowie. Bo za to można dodać mandaty, jak wiecie o tym, jakie przepisy się pozmieniały. Kiedyś nie było obowiązku zbytnio noszenia kasku na rowerze, teraz jest duży obowiązek. Jak ktoś nie przestrzega, to może zarobić mandat, widzowie. A byście chyba tego nie chcieli, no to jak już wyposażenie robimy, to do końca robimy, widzowie, tego typu. Proste, proste. No wiadomo, trzeba o wszystko dbać, widzowie. Dlatego mówię na ten temat, widzowie. No tutaj to ja już jak nie wystarczy pieniędzy, to ja to dołożę do tego, co chcę kupić. To też będą od was, bo tam jeszcze zostało te pieniądze farfatem, ale dołożę, bo to nie wystarczy, bo przeliczałem, patrzę, ile to kosztuje, nie wystarczy zbytnio, ale to dopiero liczyć, widzowie, no lusterko mogę kupić, dzwoneczek kupić mogę, lampki przednią i tylną oświetlenie mogę kupić w każdej chwili. No wiadomo, opaskę odblaskową lub kamizelkę odblaskową mogę kupić, ale kamizelkę odblaskową to bym kupił dopiero po nowym roku tego typu. No. To mogę te rzeczy kupić, bo mówię, no widzowie, takie rzeczy mogę kupić, bo jeszcze zostały te pieniądze, nie to, że te pieniądze poszły się jebać, tylko po prostu są jeszcze te pieniądze. Dlatego z tych pieniędzy, które jeszcze zostały, chcę przeznaczyć właśnie na to, żeby córka już miała komplet do jeżdżenia na rowerku. Widzowie, widzicie? Tak trzeba podejść pozytywnie do wszystkiego, widzowie. A w sprawie drugiego celu, który ja właśnie chciałem wam to powiedzieć dzisiaj na streamie, mówiłem teraz tutaj i mówię, że zastanówcie się, piszcie na komentarzu na żywo lub normalnie też, co o tym sądzicie. No i tak byśmy zrobili. To wszystko, widzowie, od was zależności, co i jak. No widzowie, no mówicie, że dla córki nic nie kupujemy, nic tego. To drugi cel to będzie łóżeczko dziecinne dla niej. To jest dziewczynka, no to ja już tam widziałem, fajne są te łóżeczka, ale zebrać trzeba. Co? To będzie od was znowu, widzowie, tego typu. I ja przypilnuję, żebym miał paragon, dokument kupna tego typu. Postaram się, żebym nie zrobił takiej gafy, jak było z rowerkiem, widzowie, tego typu. Obiecuję, trzymam słowo tego typu, ale tak mówię. Piszcie na komentarzach na ten temat, co o tym sądzicie i po prostu zastanówcie się, piszcie spokojnie i pamiętajcie, trzeba iść do przodu, nie do tyłu tego typu. I to wszystko. Przemyślcie, piszcie tego typu, a dzisiaj wieczorkiem jeszcze omówimy tą kwestię celu nowego tego typu. Trzymajcie się, bęc!